Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Coś mi ucięło film. Nie wiem. Za zimno jest i się wyłączyło. Rudy kogut. Ktoś mnie prosił, nie zabijaj go, bo jest bardzo ładny. <laughs> Sam takiego rudego nie widziałem nigdy. Na razie zadek nam pokazuje. Ale już jedną kurkę dopadł, także taki troszkę jest, bym powiedział, nieokrzesany, bo je na przepadło. Kurek nie uczy kultury, tak jak inne koguty. Pazerny, czyli może być dobry taki agresor. Statko fajne, ładne. Jajka znosi, to jest dobrze. Pokażę wam, co się udało zrobić z kurnikiem drugim. Także mamy trzy strony obite. Tu pięknie wszystko siadło. Tutaj tak samo. Nie ma się czego czepić. Milimetra luzu nie ma. Tu już jest ten na szybę zrobione, na, żeby był widok. Także szyba czeka. O! Tylko nie mówcie, że na łatwiznę poszedłem i z płyty O S B. No to komfort pracy szybko dużo lepiej, nie? Pach, pach. Trzy płyty i po robocie. Ale tylko ten frontowa, ta boczna będzie, a te dwie uważam, że będą niewidoczne. A te deski to wszystko to jest dużo pracy, wkrętów, roboty. Także Tnę koszty. Tutaj dostałem samca, przepiórkę od Michała z kanału Szumrakowo. Drugą stronę Rzeszowa pozdrawiamy. Oj, ani nie widać, żeby się ktoś bił. Ani ranny był. Ale się stado tak rozproszyło, podzieliło, bym powiedział. Jajek nie znoszą. O, to jest chyba Michała samiec, taki byczek duży. O ten. A mój to jest tamten mały. To różnica jest, o ten malutki jest mój. Różnica jest duża. A tutaj idzie koleżanka. No. Michała ściga. Siadałby cały czas na te kurki. Teraz to już sam nie wiem. Teraz to jakby trzy samce były. Wybarwiły się teraz. Nie wiadomo ile. Nie, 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 nie uciekaj. Ludzie. Jakieś zamieszanie żeśmy wprowadzili. Zamieszanie jest, coś się dzieje. Kurki dokupimy może? No i kurki dokupimy. To jest tutaj co, samiec? Powiem wam, tak się teraz przez tego samca te kurki wybarwiły. Nie wiem, czy widać to. No to jest samiec. Tak bym miał teraz trzy samce.
Tamten na samca mi wygląda. Tamten w rogu mój stary samiec mały. To cztery by były nawet. <laughs> Już nie wiem, o co tu chodzi, także. O, kurki pojadły. Już na gniazda siadają. O, tu patrzcie, jak porozsypywały. Także miłego, miłej niedzieli. Pozdrawiam wszystkich.